Cześć, witam wszystkich w kolejnym odcinku. Dzisiaj zajmiemy się mnożeniem i dzieleniem ułamków zwykłych. Najpierw narysuję sobie pizzę, którą podzielę na trzy kawałki. Każdy z tych kawałków będzie oznaczony jako jedna trzecia. Teraz możemy sobie wykonać takie proste mnożenia, jak jeden razy jedna trzecia. I co to oznacza? jeden razy coś to oznacza, że ja wezmę tylko jedno to coś. W tym przypadku tym czymś będzie jeden kawałek pizzy. Czyli jeden razy jeden kawałek pizzy to jest po prostu jedna trzecia pizzy. Mogę sobie też wziąć pod uwagę, pod uwagę dwa kawałki pizzy. Czyli dwa razy jedna trzecia, biorę pod uwagę dwa kawałki. Mnożenie mogę zastąpić dodawaniem, czyli jedna trzecia dodać jedna trzecia. Mamy dodawanie ułamków o tych samych mianownikach, czyli mianownik przepisuję i otrzymuję dwie trzecie. Ale co będzie w przypadku trochę trudniejszym, jeżeli ja wezmę pod uwagę jedna druga razy jedna trzecia. jedna druga razy jeden kawałek pizzy, to znaczy, że ja muszę wziąć połowę tego kawałka. Czyli jeżeli tu mam zaznaczony cały kawałek, ja go dzielę na dwie równe części. Tutaj podzielę jeszcze całą pizzę, żeby było łatwiej coś zauważyć. I teraz widać, że pizza jest podzielona na sześć równych części. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Każda z takich części to jest jedna szósta. Ten kawałek to jest jedna szósta, więc połowa z jednej trzeciej to jest jedna szósta. I teraz można przejść już do, techni- do technicznej sprawy, jak to wygląda z strony technicznej mnożenie tych ułamków. Zamiast jedynki zapisuję sobie jedną pierwszą. Każdą liczbę naturalną, tak jak jeden, dwa czy trzy, czy powiedzmy dziesięć, możemy zapisać jako jedna pierwsza. W tym przypadku będą tu dwie pierwsze, a w przypadku dziesiątki to będzie dziesięć pierwszych. Ten ułamek przepisuję, więc mam jedną trzecią. I teraz, żeby pomnożyć dwa ułamki, należy pomnożyć licznik razy licznik, mianownik razy mianownik.
jeden razy jeden to jest jeden, jeden razy trzy to jest trzy. No i w tym przypadku mamy tak samo jedna trzecia. W drugim przypadku dwie pierwsze razy jedna trzecia, licznik razy licznik dwa razy jeden, mianownik razy mianownik jeden razy trzy i otrzymujemy dwa razy jeden to jest dwa, jeden razy trzy to jest trzy. Też mamy ten sam wynik. No i tutaj w przypadku, w przypadku tych ułamków mamy tak samo jedna druga razy jedna trzecia, licznik razy licznik jeden razy jeden, mianownik razy mianownik dwa razy trzy i otrzymujemy ostatecznie jedną szóstą. Czyli żeby pomnożyć dwa ułamki, tak jak w tym przypadku przez siebie, należy licznik pomnożyć przez licznik, mianownik przez mianownik. W przypadku, gdy mnożymy liczbę przez ułamek, najlepiej będzie zastąpić tą liczbę przez, tak jak w tym przypadku, zamiast jedynki piszemy jedna pierwsza, zamiast dwójki piszemy dwie pierwsze i tak dalej. I wtedy otrzymujemy też ułamek. Mnożymy licznik razy licznik, mianownik razy mianownik. Możemy przejść do nieco trudniejszego przykładu. jeden i trzy czwarte, na przykład razy osiem. Czyli mnożenie ułamka mieszanego przez, przez liczbę. Na początku należy ułamek mieszany zamienić na ułamek niewłaściwy. Dla przypomnienia, liczbę, która stoi przed częścią ułamkową, mnożymy przez mianownik jeden razy cztery. Do wyniku należy dodać licznik. cztery dodać trzy, siedem. Zatem pierwszy ułamek to będzie siedem ósmych. Zamiast liczby osiem piszemy osiem pierwszych. Oj, pomyłka. Tutaj nie mamy siedem ósmych, tylko siedem czwartych. I teraz mnożymy licznik razy licznik. siedem razy osiem. I mianownik razy mianownik. cztery razy jeden. Tam, gdzie to możliwe, wykonujemy skracanie ułamków. W liczniku ósemka, w mianowniku czwórka dzielimy każdą z tych liczb przez możliwie e, największą liczbę. W tym przypadku będzie to cztery. cztery przez cztery to jest jeden, dwa, osiem przez cztery to jest dwa. I ostatecznie w liczniku mamy siedem razy dwa, w mianowniku jeden razy jeden.
Czyli czternaście pierwszych. Ostatecznie mamy wynik czternaście. Teraz mnożenie dwóch liczb mieszanych. Czyli na przykład dwa i dwie piąte razy trzy i dwie trzecie. W tym przypadku każdy z ułamków mieszanych zamieniamy na ułamek niewłaściwy. dwa razy pięć, dziesięć, dodać dwa, dwanaście. Mianownik przepisujemy. Drugi, drugi ułamek mieszany, trzy razy trzy, dziewięć, dodać dwa, jedenaście. Tu przepisujemy trójkę. Znowu wspólna kreska ułamkowa. Licznik razy licznik, dwanaście razy jedenaście. Mianownik razy mianownik, pięć razy trzy. Tam, gdzie to możliwe, skracamy. Dwunastkę z trójką możemy przez. Znowu największą możliwą liczbę, w tym przypadku będzie to trzy. trzy podzielić przez trzy, jeden. dwanaście podzielić przez trzy, cztery. I w liczniku mamy cztery razy jedenaście. W mianowniku pięć razy jeden. I ułamek, który otrzymujemy, to jest czterdzieści cztery piąte. Jest to ułamek niewłaściwy, ponieważ licznik jest większy od mianownika. Trzeba go zamienić na ułamek mieszany. Ile razy piątka się w czterdziestu czterech mieści? osiem razy. Po zabraniu z czterdziestu czterech ośmiu piątek, czyli czterdziestu, zostaje czwórka, którą wpisujemy w liczniku, a mianownik przepisujemy i tutaj będzie pięć. Czyli podsumowując, jeżeli chcemy pomnożyć ułamek mieszany przez liczbę, ułamek mieszany należy zamienić na niewłaściwy i wykonać mnożenie. W przypadku dwóch ułamków mieszanych, każdy z ułamków mieszanych trzeba zamienić na ułamek niewłaściwy i pomnożyć jak ułamki, czyli licznik razy licznik i mianownik razy mianownik. Możemy przejść do dzielenia ułamków, ale zanim to nastąpi, poruszymy ważne zagadnienie, jakim jest odwrotność. Co to jest odwrotność? Załóżmy, że mamy jakąś liczbę x. Odwrotność to jest po prostu jeden podzielić przez x. I dla liczb naturalnych, czy też całkowitych, na przykład liczba trzy, jej odwrotnością będzie jedna trzecia. Dla ułamków niewłaściwych czy też właściwych mamy ułamek pięć siódmych.
Odwrotnością ułamka pięć siódmych będzie siedem piątych. Dla ułamków mieszanych, na przykład jeden i jedna trzecia, aby wyznaczyć odwrotność dla ułamka mieszanego, należy najpierw ułamek mieszany zamienić na niewłaściwy. jeden razy trzy, trzy, dodać jeden, cztery, mamy cztery trzecie. Odwrotnością dla czterech trzecich jest ułamek trzy czwarte. I teraz jak to ma się to zagadnienie do dzielenia ułamków? Zapiszemy takie dzielenie. dziesięć podzielić przez pięć. Mogę to sobie zapisać w następujący sposób. Dziesiątkę przepisuję i zamiast piątki mogę napisać, że to jest pięć pierwszych. To się równa. I teraz tak. Dziesiątkę przepisuję. Zamiast znaku dzielenia zapisuję znak mnożenia, a zamiast liczby pięć pierwszych piszę odwrotność tej liczby, czyli jedna piąta. Więc dzielenie ułamków, dzielenie ułamka czy liczby przez jakiś ułamek to nic innego jak mnożenie tej liczby albo tego ułamka przez odwrotność tej liczby, przez którą pierwotnie się dzieliło. No i teraz mamy tutaj do czynienia z mnożeniem ułamków. Zamiast dziesiątki mogę napisać dziesięć pierwszych. Jedną piątą przepisuję. Mnożymy liczniki dziesięć razy jeden, mianownik jeden razy pięć. Dziesiątkę i piątkę możemy skrócić przez pięć. W mianowniku będzie jeden, tutaj dwójka. dwa razy jeden to jest dwa. jeden razy jeden to jest jeden. I to się równa dwa. No i to by się zgadzało. dziesięć podzielić przez pięć to jest dwa. Trudniejszy przykład, gdzie będą ułamki trzy czwarte podzielić przez siedem ósmych. I znowu pierwszy ułamek przepisujemy. Zamiast dzielenia jest znak mnożenia. siedem ósmych należy zapisać odwrotność tego ułamka, czyli osiem siódmych.
Mnożymy liczniki i mianowniki. trzy razy osiem, na dole cztery razy siedem. Tam, gdzie to możliwe, wykonujemy skracanie. Czyli czwórkę i ósemkę dzielimy przez cztery, tu zostanie jeden, tutaj dwa. trzy razy dwa to jest sześć. jeden razy siedem to jest siedem. I teraz jeszcze ułamki mieszane. Najtrudniejszy przykład. jeden i trzy siódme podzielić przez dwa i dwa i jedna druga. I teraz w przypadku ułamków mieszanych należy najpierw zamienić je na ułamki niewłaściwe. W pierwszym przypadku jeden razy siedem, siedem dodać trzy, dziesięć, czyli mamy dziesięć siódmych. Podzielić. W drugim przypadku dwa razy dwa, cztery dodać jeden, pięć, podzielić przez pięć drugich. I już jak mamy dwa ułamki, to pierwszy przepisujemy. Dzielenie zamieniamy na mnożenie i drugi ułamek, w przypadku drugiego ułamka przypisujemy odwrotność. To się równa. Mnożymy liczniki dziesięć razy dwa i mianowniki siedem razy pięć. Tam, gdzie to możliwe, wykonujemy skrócenie przez pięć, tutaj będzie jeden, tutaj dwa. No i otrzymujemy w liczniku dwa razy dwa, cztery. W mianowniku siedem razy jeden, siedem. Czyli przy dzieleniu ułamków mieszanych należy, należy je zamienić najpierw na niewłaściwe, no i później wykonać mnożenie, mnożenie po uprzedniej zamianie drugiego ułamka na jego odwrotność i w ten sposób dochodzimy do wyniku. Był to ostatni odcinek związany z ułamkami zwykłymi. W kolejnym poruszymy zagadnienie związane z procentami. Oglądajcie nas za tydzień. Do zobaczenia. Cześć!